Ninjago Powstanie Smoków to nowy serial w uniwersum Ninjago, który kiedyś, no niestety się skończy, to wiemy, ale pytanie, jak do tego dojdzie. Dziś właśnie wam przedstawię, jak by to mogło wyglądać i co może się po nim wydarzyć, więc zapraszam was już do oglądania filmu. Każdy początek ma swój koniec i tak będzie w przypadku Powstania Smoków. Prawdopodobnie twórcy ten rozdział w uniwersum Ninjago pociągną do tak do piątego, szóstego sezonu, by nie robić powtarzalności i monotonności, bo jeśli Lord Raz będzie dalej w trzecim sezonie Ninjago Powstanie Smoków, to jego wątek i fabuła oj będzie trwać i trwać do końca całej serii, ale właśnie, jak ta seria się zakończy? Myślę, że jak powiem wam dwa słowa Mistrz Raza, to już będziecie wiedzieli mniej więcej, o co mi chodzi. Ta mistyczna postać dalej nie jest nam dokładnie w żadnym procencie znana. Nie wiemy, jakiej rasy jest, a nawet jego imienia nie znamy. Wiemy, że jest tylko mistrzem i wiemy też, że jest i że ma ogromną potęgę, bo potrafił przynieść chwilę całe dojo cienia w jakieś dosłownie losowe, nieznane nam dotąd miejsca, ale później poznamy, bo wiemy to od twórców. I w dodatku potrafi rozmawiać telepatycznie, co pokazał pod koniec pierwszej części drugiego sezonu, co jest bardzo naprawdę imponujące i jak na to, że go nawet nie znamy. Dobra, dobra, bo tutaj pitu pitu o mistrzu Lorda Raza, ale jak on jest powiązany z zakończeniem powstania smoków? No to powiem wam to, że na koniec właśnie owej serii zobaczymy owego mistrza Lorda Rasa. Jego potęgę i ogólnie dowiemy się pewnie wielu, wielu rzeczy o nim. I w finalnym sezonie powstania smoków pewnie będzie pełnił ogromną rolę, bo możliwe, że będzie silniejszy od zakazanej piątki, co już by w ogóle stawiało ninja w stuprocentowej przegranej pozycji. No chyba że znowu się skończy tak, jak w obecnym sezonie. Dobra, jak już mamy mniej więcej nakreślone zakończenie powstania smoków, które pewnie rozwieje nam wiele tajemnic, jakie zebrały się, chcę jeszcze poruszyć temat, co będzie już po samym tym serialu, bo jak już wspomniałem kilka odcinków temu, Dragons Rising to tylko element w całym uniwersum Ninjago, więc kontynuacja jego będzie. I myślę, że będzie wyglądać albo tak, że dostaniemy nową generację i już ninja będą trochę w takim podeszłym albo dorosłym wieku i staną się czymś na wzór mistrza Wu przez te całe lata Ninjago. Ewentualnie cofniemy się lekko wstecz i dowiemy się coś o pierwszym mistrzu Spinjitzu i może innych nierozwiniętych wątkach ze starego Ninjago, kto wie. Samo powstanie smoków jest bardzo dobrze napisane, jak na razie dwa obecne sezony są genialne i mam ogromną nadzieję, że to będzie również tak wyglądać w przypadku kontynuacji, jaka nastąpi o już za kilka lat. O Boże, jak ja stary będę i dalej w Ninjago, hach, ale cóż. Grubo, ale dopóki ta seria będzie, dopóki ta seria będzie zwracać się całej spółce i ludzie będą to oglądać, to jestem pewny, że Ninjago będzie trwało oj bardzo, bardzo, bardzo długo. Niby co za dużo to niezdrowo, ale kto wie, jak się potoczy przyszłość naszej ulubionej serii od Lego. A wy macie jakieś pomysły, jak zakończy się Ninjago? Dajcie znać tam na dole w komentarzu, chętnie poczytam wasze propozycje. A to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to będę wdzięczny za suba i lajka. Powodzenia już wszystkim jutro w szkole i do zobaczenia. Hej!